Proszę Państwa, nadeszło w porę lato i czasu wolnego jest tyle i prawdopodobnie wielu z Was będzie chciało przyjechać do Krakowa na odpoczynek, odmor, na chwilowe bezrobocie. No i teraz jak to zrobić sensownie i przede wszystkim, czy w ogóle warto, jeżeli nie jesteście pijanymi Anglikami? Otóż ja uważam, że warto, gdyż przykładowo ja żyję w Krakowie od plus minus zawsze, od niedawna nagrywam o tym content i treści i nawet ja, żyjąc tutaj ponad dwadzieścia lat, jak przechodzę sobie przez miasto i widzę taki kościół mariacki, no to patrzę i sobie myślę za każdym razem, że no, ludzie nie byli w stanie tego zbudować bez pomocy kosmitów albo bez pomocy czteropaka żubra i Marlboro Goldów, a umówmy się, wtedy ich nie było. Czy tak samo idziesz sobie na spacer z kimś i po prostu musisz powiedzieć czy zakrzyknąć, kurwa. Piękny mamy ten Kraków, piękny mamy naprawdę ten Kraków. I w tym filmie nie będę Was zamęczał takimi typowymi rzeczami, co sobie znajdziecie na stronach turystycznych, czyli no
Dobrze pojechać też na wycieczkę do kopalni soli.
nie. Plusem, wielką zaletą tego kanału jest co? Na pewno nie bycie na czas, bo wakacje już trwają od dawna. Ważna jest tutaj autentyczność, czyli ja Wam powiem rzeczy, które naprawdę się Wam przydadzą jako stary Krakus, znaczy no, nie taki stary, jeszcze nie zgret, już nie mało lat, który rzeczywiście może Wam przekazać rzeczy, które pomogą Wam tutaj przetrwać w mieście noży, artystów i tego typu gadania. I teraz założycie, że jest to jakiś post sponsorowany miasta Kraków. Niestety nie, niestety mi za to nie płacą. Robię to pro bono, choć mogłoby się to jak najbardziej zmienić. Dobra, jak to mawiał stary klasyk polskiej kinematografii Sławek Jedek, dość tego pierdolenia, hajde i demo. I teraz tak, przyjeżdżacie tutaj, no to gdzie się kierujecie? Kierujecie się na rynek, umówmy się, raczej nie na Kurdwanów, choć powinniście też. Tak czy siak, kierujecie się na rynek i musicie wiedzieć, rynek krakowski w okresie letnim, w okresie wakacyjnym to jest na tyle zatłoczone miejsce, że wyobraźcie sobie na przykład kiermasz świąteczny, nie? W jakimś miejscu, gdzie jeździcie, na przykład w Wiedniu, uwielbianym przez Polaków, no to jest tam mnóstwo ludzi, tak? Trzeba się przypychać, jest ciężko. Tutaj rynek w Wiedniu jest grany przez całe wakacje. Możecie powiedzieć, że akurat teraz w tle tego nie widać. No nie widać tego, bo jest godzina piąta trzydzieści rano. Natomiast jeżeli przyjedziecie po południu i w Krakowie się nie urodziliście, prawdopodobnie ciężko Wam będzie lawirować między tymi ludźmi. No chyba że macie doświadczenie z Warszawy czy rynku wiedeńskiego. No trzeba po prostu uważać. Kolejna rzecz, czyli że rynek jest bardzo nieróżnorodny. Co mam na myśli? Jest nieróżnorodny ogólnie, ale jeżeli na przykład chcecie tutaj zjeść, tak jak ten oto góral, który bardzo narzekał, że w Krakowie minimum osiemdziesiąt złotych. Nie, to znaczy oczywiście, no jeżeli siądziecie w jakichś knajpach na samym rynku i nie sprawdzicie w ogóle, to być może tak, ale przejdziecie pięćdziesiąt metrów dalej i znajdziecie na przykład miejsce, w której sprzedają pizzę na kawałki i za trzydzieści złotych się, nieładnie mówiąc, nawdupcacie i być może spotkacie Rycha Peję. Tak samo, nie wiem, byłem kiedyś tutaj w miejscu, gdzie lany złocisty trunek kosztował czterdzieści złotych.
A z kolei dwadzieścia metrów kosztuje dwanaście. Więc tutaj trochę szukajcie. Oczywiście wiadomo, no zrobienie storki na samym rynku, że się pije Aperol, jest dużo warte, ale ja wiem, ile zarabiacie. Nie zarabiacie dużo. I teraz rzecz z kategorii naprawdę praktycznych, mianowicie, proszę Państwa, kibel, toaleta, panie Paździoch. I teraz tak, oczywiście można się śmiać, że co on w ogóle robi. On tu robi jakiś filmik i mówi o tym, że jest kibel w Sukiennicach, bo jest. Umówmy się, ja mam już dwadzieścia trzy lata, wyglądam na więcej, trochę w życiu przeżyłem. Ja wiem, że jak chodzi o sprawy kibla, to nie należy żartować. Należy zawsze sprawdzić. Zawsze mnie tego uczył ojciec. Proszę Państwa, kibel w Sukiennicach, przepiękna sprawa, bo po rynku pewnie będziecie krążyć dużo. Ten kibel oczywiście nie jest darmowy, natomiast można płacić gotówką, kartą. Panie są bardzo miłe. Ja dwie były dziewczyny poznałem w tej toalecie, więc myślę, że jak najbardziej też aspekt towarzyski jest bardzo dobry. A umówmy się, warto to wiedzieć. Oczywiście, jeżeli tutaj nie jesteście się w stanie dostać, albo chcielibyście jakoś przyoszczędzić, no to są jakieś McDonaldy, nie McDonaldy dookoła nas. Tylko że tam jest wymagany kod, czyli trzeba coś zamówić. Czy da się to oszukać? Powiem tak, nie chcę pozwu od korporacji. Już jeden przeżyłem, więc róbcie jak chcecie, ale pamiętajcie o tym miejscu. I kolejna rzecz. Proszę Państwa, ulica Floriańska, gdyż po całym ciężkim spędzonym dniu będziecie się chcieli pobawić, jak ludzie. No i teraz tak, ulica Floriańska. Kiedyś ulica prowadząca do wyjścia z miasta, do wyjścia z Barbakanu. Teraz ulica prowadząca do wyjścia z trzeźwego stanu umysłu. Na tej ulicy, ale też nie tylko, koło godziny dwudziestej pierwszej, drugiej, w momencie weekendowym pojawia się kto? Promotorzy. Promotorzy w bardzo dużej ilości. I teraz, jeżeli myślicie, że promotorów widzieliście też w innych miastach, to za przeproszeniem,
Chuja widzieliście.
w sensie tutaj będzie ich naprawdę cała masa. Będzie ich prawdopodobnie najwięcej, będą najintensywniejsi i najbardziej kreatywni. Sakramentalnym pytaniem, które na pewno usłyszycie, jeżeli jesteście chłopakami, będzie: czy lubicie cycuszki, panowie? Powiecie, nie ma problemu, ja jestem dziewczyną. Na to też mają sposoby. Powiecie, nie ma problemu, ja jestem gejem. Na to też mają sposoby. Na to mają, cytuję, Hiszpana z dwudziestocentymetrową pałką teleskopową. Natomiast nie ma tego złego do samego końca. Oczywiście, oni zawsze będą od was sprytniejsi. Natomiast, po pierwsze, no wiadomo, pojawiają się dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, plus niektórzy mają ulotki. Mogą na przykład mieć ulotki na darmowe wejście do klubu. Swego czasu tak było w jednym klubie Latino tutaj, które normalnie kosztuje chyba siedemdziesiąt złotych czy coś takiego. Tylko tacy ludzie raczej właśnie was nie będą zaczepiać, raczej się nie będą wyświetlać. Ale szukajcie ich. Jak zobaczycie kogoś z ulotkami, z papierkami, zapytajcie, czy nie jest promotorem. Może akurat będzie człowiekiem, który dostał mandat na kwotę dziesięć tysięcy złotych i będzie do was agresywny, ale za to już nie biorę odpowiedzialności. I teraz, gdybyście się w nocy zgubili, czy to przy okazji zabawy, czy to przy okazji po prostu chodzenia, a nie wiem, nie chcielibyście wziąć taksówki z jakichś znanych sobie i Bogu powodów, chcielibyście wrócić autobusem, ale nie wiecie skąd, no myli wam się to. Niektóre przystanki mają wpisane na jak dojadę, czy na mapach Google dziesięć miejsc. To co zrobić? Dobrym sposobem może być przyjście tutaj, mianowicie Teatr Słowackiego. Jego akurat nie jest ciężko znaleźć, wygooglujcie sobie wcześniej, gdyż tutaj, gdy mamy noc, to o plus minus każdej pełnej godzinie Zatrzymuje się cała masa autobusów, w jedną, w drugą stronę. Dużo prościej będzie znaleźć. Możecie też się zabawić na stare, dobre chybił trafił, tak? Czyli wsiadamy do któregoś autobusu, może dojedzie. Myślę, że jak najbardziej może dojechać. Tak czy siak nie, no myślę, że tak naprawdę lepsze to niż krążenie przez miasto przez pięć godzin, gdyż tak jak mówiłem, czy tak jak będę mówił, raczej w Krakowie nie jest tak ciężko z niebezpiecznymi ludźmi, raczej jest to miasto bezpieczne, no ale umówmy się, szlajając się od miejsca do miejsca może być niebezpieczeństwo. A po co? A po co? Woźna się potem nie będzie tłumaczyć matce. Także miasto piękne, ludzie kurde świetni. Powrót, Teatr Słowackiego. Macie trzy palce, zapiszcie sobie na tych trzech palcach. I w sumie zostając w tym samym miejscu, bo mamy bardzo dobry kadr, kupowanie biletów w aplikacji. I dlaczego? Dlaczego w aplikacji? Otóż dlatego, że tak, w wielu kioskach już tych biletów nie znajdziecie. Jednocześnie Kanary są, tak jak w każdym mieście, najczęściej okolice pętli, prawie zawsze w centrum i też zazwyczaj w nocnych autobusach. Nie wiem, czy tak jest w każdym mieście, w tym jest. Naprawdę w noc, nocny autobus to jest speedrun dostania biletu, yy, znaczy mandatu, biletu być może też, zwłaszcza w centrum. I dlaczego w aplikacji? Dlatego, że na przykład w takim tramwaju, który w tym momencie jedzie, nie da się ocenić, a na pewno nie będąc turystą, jaki jest tam automat, bo to nie jest tak, że są automaty na kartę i gotówkę w jednym. Nie, są albo na kartę, albo na gotówkę. Czy jest jakaś zasada, która mówi, w którym będą które? Nie. Znaczy, jak tu mieszkacie wiele lat, to się możecie uczyć tego, numerów seryjnych i tak dalej, ale raczej się od razu nie nauczycie. A jak mówiłem, Canarinhos lubią tutaj latać i walczyć, robić joga bonito, czy hoga bonito, yoga bonito. Tak czy siak bilety w aplikacji. Jak dojadę, aplikacja banku, wszystkie inne aplikacje, jakieś tam na M, nie na M. I teraz tak, we wstępie mówiłem Wam, że nauczę Was też tutaj przetrwać. Nie dam Wam może porad, jak bronić się w ciemnej uliczce, natomiast jest coś takiego jak minimalizowanie ryzyka niebezpiecznych sytuacji. Proszę Cię, nie mów, że idziesz na dwór. Tylko o to Cię proszę. Na, na jaki dwór w ogóle? Jaki z, polu się, z pola się idzie na dwór, jak się ziemniaki sadziło i się idzie do pana. W ogóle co ty tutaj mi dupcysz w tym momencie, kończ to nagrywanie. No i tak, kolejny punkt i zapytacie mnie, kurde, człowieku, koneser, mówisz tyle o Krakowie, nas tyle straszono, że tutaj maczety, noże,
Szczęść Boże i ratuj się kto może.
tutaj to strach wyjść po ciemku, jeżeli nie mieszkamy na samym rynku. Jak to z tym jest? Jak to z tym jest? Czy jest tutaj bezpiecznie, jak o to chodzi? Ja wam powiem, na dwoje babka wróżyła. Oczywiście, nie bez powodu Kraków ma <laughs> opinię, jaką ma. O tym, że rzeczywiście no, kibice są e, niezbyt delikatni, walcząc ze sobą, natomiast należy tutaj wspomnieć, że jako turystów raczej was nie będzie to niepokoić. To znaczy, co mam na myśli? Raczej mimo tego, że rzeczywiście rywalizacja, walka kibiców jest tutaj, no, delikatnie mówiąc, dość brutalna, no to raczej walka jest między kibicami jednymi, a kibicami drugimi, czy tam kibolami. Nie między kibolami, a turystami. To jest bardzo, bardzo duży plus Krakowa, że tutaj raczej postronne osoby, jeżeli się nie pchają tak, gdzie nie trzeba, nie wiem, jeżeli <laughs> nie nagrywają tych chłopaków, to raczej nie grozi im absolutnie nic. Więc raczej jak tu będziesz, nie pchaj się gdzie nie trzeba, I nie grozi ci absolutnie nic. Jedynie jeżeli ktoś rzeczywiście by cię zapytał, za kim jesteś czy coś, to nie mów, że jesteś z Warszawy. To, to w sensie w ogóle nie mów, że jesteś z Warszawy. To nie jest zbyt dobry pomysł. Kolejny, czyli ostatni już punkt, mianowicie wyjedź z tego pieprzonego centrum. Oczywiście centrum Krakowa jest przepiękne, nie bez powodu zdecydowana większość tego filmiku dzieje się w centrum Krakowa, w samym centrum na rynku. Natomiast to jest rzecz, którą często ludzie przeoczają, gdy tutaj przyjeżdżają, że mają założenie, dobra, no jesteśmy tutaj tydzień, będziemy chodzić po rynku. Po co? Po co? W Krakowie masz bardzo dużo ładnych miejsc. Ja tutaj wyświetlę na ekranie tak naprawdę wiele miejsc, które mnie się podobają personalnie, ale możecie też poszukać. Właśnie ten Kazimierz, który znajduje się, no nie dosłownie za nami, ale tutaj w okolicy. Stare Podgórze też wiele ludzi bardzo lubi. Nawet w Nowej Hucie aktualnie są wycieczki, jakieś zalewy pokroju Bagier, pokroju Prokocimia. Yy, nie Prokocimia, tylko Kryspinowa, ale niech będzie. Prokocim też możecie zobaczyć, choć raczej... Raczej to nie jest turystyczne miejsce i inne tego typu rzeczy. Naprawdę, Kraków się nie kończy na centrum. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj ten kanał, możesz wejść w te wszystkie linki w opisie, zapoznać się z moją osobą. Powiem Wam tak, to kiedyś wyjdzie, to kiedyś wystrzeli. A dobrze się chwalić, że subskrybowaliście kogoś, jak był jeszcze mały, nieznany, smutny, brzydki, gruby, zdepresjonowany, gorszy od innych, biedniejszy, w gorszych butach i tak dalej. Subskrybujcie. Do widzenia.